Czemu jak jest nazwa jakiegoś klubu na R, to nie mogę ja tego ogłaszać?
<laughs> A tymczasem niespodzianka wjechała.
Tak, Bonus, zapraszam cię, bo nie jestem pewien, czy ta taczka wytrzyma 130 kg marchewek, dlatego chciałbym przeprowadzić tutaj mały test.
Złotówa wjechał tutaj. Może.
Nie wiem, czy to będzie crash test. Zapraszam cię, Bonus, sprawdźmy, czy to wytrzyma. Jeżeli po walce będziesz chciał zakończyć karierę, mam dla ciebie takiego koguta, będziesz mógł jeździć na Uberze.
Chodź bonus, chodź bonus. Wielkie brawa dla bonusa.
Wiesz co, pójdę z sympatii do ciebie, tak normalnie miałbym na to wyjebane.
No i sprawdźmy, czy to w ogóle wytrzyma.
Właśnie, DJ, czemu ty mi nic nie kupiłeś? Oni co chwilę coś kupują, a jak taki down tutaj zawsze przyjeżdżam, ani jakiegoś achievementu nie dostanę, ani jakiegoś prezentu. Przecież ty masz siana.
Ej, tutaj masz mikrofon, tu, Daniel, chodź.
Wiesz co, Szymon, no ja się skupiam na walce, nie chcę tam nic kupować ani nic takiego. No, wydaje mi się, że no jeżeli to jest wydarzenie sportowe w jakimś stopniu związane z show, mógłbym, ale po co?
Jakiegoś ducha czy coś.
Ewentualnie po walce. Słucham?
Jakiegoś ducha byś mi kupił czy coś.
Nie, nie, nie. Mówiłeś o zgoleniu brody. Jeżeli bym wygrał, to ewentualnie może maszynka, ale to już po walce.
O!
Ale to poczekaj, to zrobimy tak, że skoro ja bym miał prezent dla ciebie, bo jakiś follow-up to jest do tego, co powiedziałeś przy poprzedniej konferencji, że gdybyś przegrał, to zgoliłbyś brodę, to co ty byś mi podarował?
Dobra, dobra, to jestem za. Ja ci kupię twój pierwszy biały pas w brazylijskim jiu-jitsu.
Dobra, okej. To jesteśmy...
No bo mówiłeś, że parter robisz, to już masz pas.
Dobra, to jesteśmy umówieni.
Nosił bonus razy kilka powieźli i bonusa.
Chciałbym ci bardzo podziękować, Taxi Złotówa, za bardzo fajny prezencik.
No.
Wiesz co, ja mam tyle siły, że ja na swoich plecach bez problemu wniosę tą marchew.